Najpierw zbieramy, później pozbawiamy się lodyg. Tutaj jak w pudełku leżą liście, to tak zostawiamy te liście. Później te liście kroimy albo na maszynce, jak ktoś ma, albo no i co wyłazi?
No u mnie wtedy zablokowało jakoś, nie? No to już pociągnie dalej, nie? Już można wrzucać. Bo z daleka plecami to tylko
Ktoś ma, albo no w taki sposób. Nie jest to najlepszy sposób, chyba najgorszy. No ale innego teraz nie ma, no to można i tak. Jak najdrobniej kroimy wszystko i później upychamy do słoików, ubijamy, słoiki zamykamy, wystawiamy ich na słońce albo do, w ciepłe miejsce, albo ktoś w samochodzie wozi w workach, różne są metody. Można dodać kwiatów. I wychodzi później piękny taki enzymatycznie sfermentowany Iwan chaj, wierzbówka kiprzyca. I to jest produkt końcowy. Już wysuszona, sfermentowana. O, taka herbata. Jak czarno wygląda, pięknie pachnie, pięknie smakuje. Można pakować, prezenty rozdawać. Także kto ma robić, nie bać się. Super sprawa.